W dzisiejszym porannym rozruchu pokażę Wam, że równie dobrze mogą ćwiczyć osoby leżące, czyli te, które no, większą część dnia spędzają na łóżku, bo nie są w stanie wstać, chodzić czy tak dalej. Także dzisiejszy temat jest pozycja leżąca. Możecie ćwiczyć w piżamie, w ubraniu, nie wiem, w dresie, w slipkach, jak chcecie. Do dyspozycji jest łóżko szersze albo węższe, to ma akurat siedemdziesiąt centymetrów na szerokość i sobie ćwiczymy. Zatem kładziemy się na plecach i stopy na zewnątrz i do środka. Ja oczywiście głowę będę miał tak, w normalnych warunkach głowa leży. Próbujemy. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Bardzo dobrze. Zginamy nogę w kolanie, kolano przyciągamy do klatki piersiowej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Druga noga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Wersja dla tych osób troszeczkę silniejszych, czyli noga nad łóżkiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Druga noga to samo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Teraz wersja dla osób słabszych, czyli noga jest położona na łóżko i szuramy po łóżku. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Druga noga to samo. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Prostujemy nogę w kolanie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Druga noga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I kolano do boku. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Druga noga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Oba kolana prawo, lewo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Fantastycznie. I motylki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Troszeczkę szerzej stopy i w ten sposób. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Bardzo dobrze. Podnosimy głowę za pomocą rąk, czyli ręce zaplatamy <clears throat> za głową i głowę broda do klatki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. A te osoby, które dadzą radę, broda do klatki bez pomocy rąk. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I toczymy głowę jak piłeczkę lewo, prawo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Brzuch, brzuch się zapada. Ciągniemy tułów do góry. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Fantastycznie. Podnosimy nogę do góry i opuszczamy. Raz. I do góry. Dwa. Do góry. Trzy. Do góry. Cztery. I pięć. I sześć. Siedem. Osiem. Dziewięć. Dziesięć. Druga noga to samo. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Rotacja miednicy, czyli miednicę leciutko obracamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Wysoko miednica do góry. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Super. Podnosimy ręce do góry i zrywamy śliwki. Raz jedna, raz druga. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Teraz przesunę się troszkę do przodu, żebyście lepiej widzieli. Ręce do modlitwy przenosimy za głowę. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Ręce trzymamy w ten sposób i prostujemy raz jedną, raz drugą. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I ręce do góry, rozkładamy na bok. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Zaplatamy ręce, czy składamy do modlitwy, zaplatamy palce na klatkę i w sufit. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Kółeczko i lewo, prawo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Fantastycznie. I sześć głębokich wdechów i wydechów. Wdech, wydech, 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 wdech, wydech i wdech, wydech. Jeszcze rowerek jedną nogą, czyli pedałujemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Druga noga to samo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Nogę unosimy w sufit, kółeczka na suficie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Druga noga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Fantastycznie, super. I na dzisiaj chciałem Wam tyle pokazać. Chciałem Wam pokazać, że można ćwiczyć w każdej pozycji. Z reguły pokazywałem w pozycji siadu, pokazywałem w pozycji stojącej. Można również siedząc na krześle ćwiczyć, można klęcząc ćwiczyć, jeżeli chce ktoś. Dzisiaj pokazałem, że można ćwiczyć na łóżku. Napiszcie w komentarzach pod filmem, czy takie ćwiczenia w leżeniu na łóżku warto pokazać Wam więcej. Jak będę w Toruniu, w tej chwili pozdrawiam wszystkich z Warszawy, jak będę w Toruniu, no to e, tam są większe możliwości, inaczej ułożę kamerę na materacach, Wam pokażę niesamowita ilość ćwiczeń w leżeniu e, na łóżku. Można leżeć na brzuchu, na plecach, na boku. E, tych ćwiczeń jest po prostu całe mnóstwo i te ćwiczenia w leżeniu na plecach są o tyle fajne, że no, nie są aż tak agresywne, nie eksploatują mocno, mam na myśli te proste ćwiczenia, nie eksploatują mocno organizmu, natomiast fajnie możemy ten organizm rozruszać i rozćwiczyć. To tyle na dzień dzisiejszy. Dziękuję wszystkim za komentarze, dziękuję wszystkim za udział w ćwiczeniach. Ja dzisiaj mam, akurat pacjenci czekają, także nie odpowiem na żadne pytanie. Życzę miłego dnia, pozdrawiam gorąco z Warszawy. Dużo energii, zapału życzę i do miłego zobaczenia w następnych filmach.